Hej wszystkim, witam Was w moim kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was produkty żywieniowe mojego królika, więc zacznę. Pierwszą rzeczą, no nie wiem, czy to jest do końca żywieniowa, dlatego że królik tego nie je. No przynajmniej mój, no ale pokażę Wam. Jest to ściółka z firmy Vitapol. I żeby nie było jakichś takich komentarzy typu, że Vitapol jest niedobry, niedobry, że ty go używasz i w ogóle. No dlatego, że ja tylko ściółkę kupuję z Vitapolu, a inne rzeczy mam z innych. Kolejne rzeczy są to dwa sianka, to jest rumiankowe, a to jest z ziołami z Herbal Pets. Tutaj mamy karmę z Bepfar, Natur, yy, takie, są takie serduszka. I ja jej nie polecam ogólnie, dlatego że mój królik jej nie jadł. Kolejną rzeczą jest karma z Versele Gikuni Adult i ją tak średnio polecam, dlatego że przedwczoraj wsypałam Niuni właśnie tą karmę i ona zjadła tylko pół miski, no więc, a zazwyczaj zjadała całą, więc no tak średnio. Kolejną rzeczą jest karma z firmy Megan, której nie używam, dlatego że zawiera ona ziarna. Tutaj mamy ten taki jakby segregator, coś takiego. Pojawił się on w holu. Tutaj w holu wymieniałam, co jest w poszczególnych kieszonkach, więc obejrzyjcie hol. Teraz w tym i oto pudełku znajduje się... O, tutaj znajdują się dwie takie rurki warzywne, pół gryzaczka warzywnego i tutaj mam te takie z lucerną krążki i tutaj mamy dropsy, których nie używam, pewnie wiadomo, a zwłaszcza, że są one z Vitapolu. Tutaj mamy gryź, gałązki jabłoni i gruszy i taką i oto witaminkę C z Bepfar. Zastanawiałam się, czy to pokazać, ponieważ jest to bardziej do wody, ale pokażę Wam. Witamina C. Ok, więc mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał i zapraszam do oglądania innych filmików. Łapkujcie, subskrybujcie. Jeżeli chcecie zobaczyć serię Q and A, dodawajcie pytania. No, piszcie pomysły na filmiki. Może ktoś by chciał usłyszeć recenzję któregoś z tych smakołyków, co tutaj mam. No, i jeżeli Ci się filmik spodobał, daj łapkę w dół i napisz mi, co Ci się